Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie gigantyczny opening nowych świątecznych crate'ów i postaramy się trafić nową ultimate jednostkę. Więc trzymam kciuki, że mi się dzisiaj to uda, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę i subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Jakbyście pytali, DroverQ, ile zamierzasz otworzyć crate'ów, widzowie, mam ich dokładnie tysiąc jeden. Na tym koncie pięćset jeden, no bo jak wiecie, nie mam tyle slotów i potem znowu prześlę sobie kolejne pięćset. I teraz taka mała ciekawostka, ile wydałem też na ten opening, powiem tak, na początku kupowałem crate'y po siedemdziesiąt osiemdziesiąt gemów, ale wczoraj wieczorem dokupiłem około dwieście crate'ów za pięćdziesiąt gemów, bo te crate'y ciągle spadają, tak samo jak ta ultimka. Na początku chodziła dwieście tysięcy gemów, teraz znajdziecie ją po siedemdziesiąt tysięcy gemów, więc ja w sumie wydałem na cały opening około sześćdziesiąt tysięcy gemów, czyli wartość tej ultimki, więc jak nie dropnie, serio boli mnie serduszko, przysięgam. Bo mogłem sobie na spokojnie kupić i w sumie dalej mogę, jak widzicie, po stanie gemów. No dobra, zanim to zajrzyjmy do mailboxa, klasycznie podpisać. Mamy Juggernauta wersji Shiny, także pozdrawiam, nie lubię serdecznie, przyjacielu. Czy ja zdążę na odcinku dzisiaj wszystkim podpisać, bo ten odcinek może być trochę długi, ale no dobra, postaramy się. Podpisuję i pozdrawiam, nie lubię cię cieplutko. Potem mamy Kepsona, chcę Sergeanta. Nie ma problemu, Kepson, odsyłamy Sergeanta dla ciebie, pozdro wariacie. Potem Robcio chce Gingerbread House'a za tysiąc gemików podpisać, no nie ma problemu, może być na odcinku. Gingerbread akurat nie mam, więc musimy wpisać Not Signet. Zlecić na sam dół z tymi crate'ami tutaj. No i co, podpisujemy go i oczywiście odsyłamy. Ginger odsyłany dla ciebie, muszę sobie go kupić, bo samemu jeszcze go nie mam. Potem mamy od Franka tysiąc trzysta gemików, no nie ma problemu, takiego ziomeczka, jasne, że odeślę. Proszę bardzo, człowiek z drukarki Titan, fajnie to brzmi po polsku, pozdrawiam Franek serdecznie. Potem Mateusz dziesięć M, to może na koniec, bo widzę, że drugą jednostkę wysłał. Mamy kolejnego Juggernauta od Olafe. Olafe pozdrawiam oczywiście serdecznie, przyjacielu złoty, odsyłam Juggernauta dla ciebie. Potem mamy Oskara, Oskar chce Shiny tutaj Centuriona podpisać, nie ma problemu, mój przyjacielu, już tutaj ci bierzemy Shiny Centuriona. Proszę bardzo, pyk, podpisujemy, odsyłamy też Shiny'ego, proszę bardzo, pozdro byku. I kolejna jednostka Shiny od Oskara, tym razem Aksik, no dobra, nie ma problemu, Aksika też podpiszę, pozdro Oskar, cieplutko, trzymaj tu Aksa podpisanego, mega pozdrawiam wariacie. No i co nam jeszcze zostało? Zostało jeszcze parę jednostek, okej, mamy Aqua Titana, znowu Oskar, witam serdecznie Oskar, nie ma problemu, Aqua Titana też mogę podpisać, pyk, odsyłamy podpisanego. I zostały ostatnie cztery jednostki, z czego dwa Sergeanty Shiny od Oskara. Oskar, chłopie, szalejesz mocno, widzę. Nie ma problemu, claimujemy oba i odsyłamy, pyk, pierwszy sklejmowany, drugi sklejmowany.
Proszę bardzo, robimy tutaj podpisy eleganckie, no i oczywiście odsyłamy pierwszego, nie ten, tylko ten, pyk, podpisujemy, odsyłamy. No i drugiego również odsyłamy, pozdro Oskar. No i ostatnie dwie jednostki, czyli Centurion, tylko tym razem w wersji normal od Bejda. Bejda, pozdro wariacie dla ciebie, Centurion w wersji normal odsyłany oczywiście jest dla ciebie, proszę bardzo. No i ostatnia osoba, Mateusz dziesięć M. Podpisz P S tysiąc crate'ów, masz pięćdziesiąt procent szans na ultimkę. No to akurat prawda, zaraz o tym powiemy sobie. Ale sklejmujemy oczywiście jego Glaciera. Mamy go tutaj, pyk, podpisujemy oczywiście, odsyłamy na dobry nick, tak, dobry nick, proszę bardzo, podpisuję i odsyłam, pozdro wariacie. No i wszystkim jednostki podpisałem. I tutaj Mateusz faktycznie dobrze powiedział, bo widzowie, szansa na ultimkę to jest zero przecinek zero pięć procent, czyli statystycznie, żeby mieć sto procent na niego, musimy otworzyć dwa tysiące crate'ów. Ja otwieram dzisiaj tysiąc jeden, więc mam pięćdziesiąt procent, że trafię. Może trafimy w wersji shiny, może trafimy dwa, no zobaczymy. Powiem tak, i przydałoby się coś takiego jak w Pet Simie K-Beansy. Oho, już likuje mi tutaj, dobra. Nie gadajmy, tylko otwierajmy, ale przydałoby się coś takiego jak K-Beansy, żeby wiecie, nie biegać i otwierać tak powoli, tylko giga szybko, ale póki co mamy już mityka, mamy mityka, witam, witam. Jezu, ile tych tutaj leci jednostek, gościu. Shiny, jakieś legendy, epiki, co jest? Ja tu shiny poproszę tylko ultimkę, nic więcej tak naprawdę. Dobra, odznaczmy sobie Not Signet i lecimy dalej z tym openingiem, aż coś kliknąłem przypadkiem. Nie poddajemy się, tysiąc takich crate'ów może trochę nam zająć, także widzowie uzbrójcie się w cierpliwość, weźcie sobie jakąś, nie wiem, herbatkę, czekoladkę, no i zapraszam do wspólnego oglądania openingu. Dobra, jest coś? Czyżby ultimka na start? Okej, Godly chyba. Nie, dobra, mityk, ale Godly też poleciał, widziałem go. Poleciał jeden Godly, let's go. No, z tego będzie trochę crate'ów, będzie trochę crate'ów. Na koniec podsumujemy sobie oczywiście, co dropnęliśmy. No póki co, z tego co wiem, tak naprawdę tylko Godly liczmy sobie. No to jednego Godly trafiliśmy, no i dwa mityki, ale mityków to ja nie liczę, widzowie. Bo mityki są już tanie, ale dobra, już znowu coś rośnie, znowu nam coś rośnie i znowu rośnie mityk i to nawet ilości sztuk trzy prawdopodobnie. I patrzcie, tu jest Santa kolejna. Ej, dobra, te Godly jednostki lecą dosyć szybko. No i mityki oczywiście również, tylko te mityki są tak tanie, że no... Po prostu je usunę na coiny. Dobra, kolejne podejście i naprawdę ja liczę, że dzisiaj trafię tą ultimkę, bo jeżeli nie, to ja będę załamany, naprawdę, bo troszkę ten opening kosztował. Dobra, rośnie kolejny crate, to mi się podoba, że te crate'y co chwilę rosną, patrzcie, drugi rośnie i pa, w ogóle kolejny godly, let's go! I kolejny tutaj mityki rosną, dobra, ej, ten opening naprawdę jest fajny. Nie dość, że dropnęły już nam chyba dwa trzy godly, to mityków mega dużo rośnie. Tylko wiecie, co mnie wkurza? Że jak leci godly, to ten crate nie rośnie, a jak leci mityk, to rośnie niesamowicie. I dlatego no powinno być odwrotnie moim zdaniem, bo jakby, o patrzcie, kolejny godly, ej dobra, ten godly leci jak nie wiem co. Potem sobie podsumujemy, czy ja nawet na plus nie będę z samych godly jednostek. Plus no może nam shiny wylecieć, taki godly chyba chodzi tysiąc gemów, o ile się nie mylę, tysiąc dwieście.
Także żeby opening nam się zwrócił, musiałbym trafić takich, nie wiem, no z jakieś sześćdziesiąt, coś w tym stylu, może pięćdziesiąt. Otwieramy kolejne crate'y i znowu mamy mityki. Patrzcie, jak tutaj rosną, nawet dwa naprzeciwko siebie, normalnie całusa sobie dają. I czy tutaj coś jest? Kolejny mityk. Dobra, ile takich crate'ów otworzyliśmy w dwie minuty, powiedzcie mi, bo jestem bardzo ciekawy, jak długo będzie trwał ten opening. Otworzyliśmy już ich dwieście pięćdziesiąt, czajcie to? Ponad dwieście pięćdziesiąt. Ej, dobra, to ten opening nie będzie taki długi, zwłaszcza jak ja tak szybko otwieram te crate'y. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, patrzymy, co tutaj jest na ziemi, czy może jakiś shiny godly, coś w tym stylu. Uuu, tu tragedia, tu nic chyba nie mieliśmy bodajże, no, same epiki i legendy, jak widzicie. Trzeba prawdopodobnie zmienić miejscówkę na środek. I jakbyście pytali, jaki jest procent szans, pięćdziesiąt procent epic, czterdzieści pięć procent legenda, cztery procent mityk, jeden procent godly i zero zero pięć, tak jak mówiłem, ultimate jednostka. Dobra, lecymy, lecymy dalej, nie poddajemy się tutaj, klikamy, klikamy, rośnie już krejcie, rośnie glacjerze nasz tutaj. Jest mityk jeden, jest mityk drugi, czy to jest trzeci? Tak, trzy mityki. Ja chcę już altimkę, halo, halo. Ja wiem, że tworzyłem dopiero trzysta crate'ów, ale chcę już altimkę. Jeżeli byłaby taka szansa, panie Telantriku, byłbym wdzięczny. Bo już nawet tych drugich pięciuset crate'ów nie chce mi się przesyłać, a będę musiał, a to troszkę może zająć, więc to jest najgorsze w tym wszystkim. Lecimy dalej. Środkowy opening zawsze oddaję, dobra. Jest jeden crate, nawet trzy crate'y. Dobra, czy w tych trzech crate'ach jest chociaż jedna altimka? Albo godly? Jest godly by the way, ale altimki nie ma. No i widzowie, widzowie, powiem wam kiepsko, kiepsko. Sprawdźmy sobie obecnie, co trafiliśmy ciekawego. Albo w sumie nie, sprawdzimy na koniec, bo zostało nam sto dwadzieścia pięć crate'ów. sto dwadzieścia pięć crate'ów to raz, dwa zejdzie. Otwórzmy tym razem sobie, a dwadzieścia cztery, a czemu by nie? Otwórzmy dwadzieścia cztery, może akurat urośnie nam coś fajnego z tych dwudziestu czterech. Okej, jeden tu crate rośnie i rośnie dosyć duży, czyżby? Niestety nie, ale mamy kolejną godly jednostkę. Naprawdę, te godly i mityki lecą niesamowicie, aż chce się robić ten opening. Zróbmy teraz taktykę otwieranie pojedyncze, trochę tutaj wiecie, zresetujemy nasz system otwierania, otwórzmy sobie parę crate'ów pojedynczo, mianowicie chyba pięć. No i co mamy? Legenda, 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 <laughs> epic i epic. Dobra, czyli trzy legendy, jeden epic. Nie no, najlepiej to mi się robi openingi na środku, także tu też otwórzmy sobie już do końca te crate'y, które obecnie mamy. Pyk, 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 bo tutaj le- najlepiej się po prostu robi. Tu zawsze mam farta. Miejmy nadzieję, że dzisiaj też będę miał, bo jeżeli nie, to serio będę załamany, że wydałem tyle k- gemów <laughs> i nic nie trafię. No obecnie, no legendy i same epiki. Byku, Wedo, strzel tu łapę w górę, bo bez twojego laka mi tutaj nic nie oddaje. A każda jedna łapka, wiadomo, że to jest jeden procent więcej szczęścia. Potkę na laka, właśnie, może ja potkę na laka odpalę, ty, zapomniałem. Odpalmy sobie potkę na laka, może ona będzie potrzebna. Dla tych, co mówią, że potka na laka nie działa na crate'y. Nie znacie się, nie znacie się. Patrzcie, teraz nie poleciała altimka.
Ale z następnych pięciuset crate'ów na pewno będziemy ją mieli. No zobaczycie, to wszystko przez tą potkę. Potka dużo zmienia, uwierzcie mi. Dobra, póki co otwieramy ostatnie crate'y, zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy mityka i chyba tutaj jeszcze coś może być. Dobra, tu jeszcze coś może być ciekawego i niestety jest to mityk, już widzę. No dobra, pierwsze pięćset crate'ów poleciało. Co trafiliśmy? Zróbmy sobie szybkie podsumowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem Mikołajów z Skibidi, kilkanaście mityków i same legendy i epiki. Wiecie co? Zmielmy je na coiny, żeby zrobić sobie tutaj miejsce. I myk, wszystkie zaznaczone, potwierdź sprzedaż, dostajemy czterdzieści tysięcy monet na nasze konto. Potwierdzamy, nawet dwóch jeszcze nie zaznaczyłem, także dodajemy. No i czterdzieści tysięcy coinów pada nam do ekwipunku. Boli mnie, że na razie godly żadnej jednostki shiny trafiłem, bo chociaż trochę by się ten opening zwrócił. No ale dobra, przesyłamy kolejne crate'y. Już wysyłamy mojemu tutaj bebeszkowi trade'a, pyk. No i ziomeczku, dawaj mi tu krejciki. I myk, ostatnie tutaj crate'y zostają przesyłane na moje konto. Dzięki, bebeszku, za wszystkie krejciki, mega cię tutaj pozdrawiam, wariacie. Czy dałeś nam równe pięćset? Tak, dałeś równe pięćset. I przy okazji, korzystając, że jesteśmy przy mailboxie, chcę powiedzieć ciekawostkę, o której wam mówiłem miesiąc temu. Tak, od nowego roku przychodzi, widzowie, inflacja. Chcę, żeby mój podpis był trochę rzadszy, dlatego no nie wszyscy teraz będą mogli jakby tutaj wysyłać jednostki do podpisu. Yy, dlaczego? Dlaczego? Widzowie, tym razem od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku niestety już nie podpisuję za dwieście pięćdziesiąt gemów. Dlaczego? Ponieważ ja coraz mniej gram w Toileta, nawet od stycznia to możliwe, że będę grał w inne gry na tym kanale, dlatego teraz podpis kosztuje, widzowie, czterysta, w sensie teraz jeszcze dwieście pięćdziesiąt do końca tego roku, a od nowego roku już niestety podpisanie jakiejś jednostki będzie kosztowało czterysta gemów, pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo ważne, jak już będziecie wysyłali pierwszego stycznia, to musicie dosłać czterysta gemów zamiast dwustu pięćdziesięciu, no i wtedy jasne podpiszę. I też jeżeli chodzi o odcinek, też będzie mała inflacja, z racji tego, że coraz więcej widzę, że tu wysyłacie tych jednostek, wy jakieś bogole jesteście. Nie no, a tak serio, no to inflacja jak jest na zwykłym podpisie, to na odcinku też musi być, no i od tysiąca pięciuset gemów, czyli taka mała, lekka inflacja i zmiana. Zamiast dwustu pięćdziesięciu gemów pamiętajcie czterysta i zamiast tysiąca gemów na odcinek to tysiąc pięćset. Jeżeli ktoś oczywiście chce, prawda? No dobra, już nie gadajmy więcej, lecimy dalej z tym openingiem. No i w sumie dzięki wam i waszym podpisom mogę sobie sponsorować takie openingi, więc bardzo wam za to dziękuję, że wspieracie mnie w tym mailboxie i pozdrawiam cieplutko. Przy okazji Skibidi Santa Claus, witam, witam. Święty Mikołaj Skibidi, chłopie, święty Mikołaj Skibidi. Dobra, powiem tak, no zostało pięćset crate'ów, jeżeli teraz tutaj nie będzie zaraz ultimki, no to jest kiepsko, jest kiepsko, no bo naprawdę, no mieć pięćdziesiąt procent szans to jest bardzo dużo. Wiecie, że ja na przykład na ostatnim odcinku z jednego crate'a trafiłem jednostkę zero przecinek pięć procent. To czemu teraz tutaj z tysiąca i jeden sztuk nie mogę trafić ultimate jednostki? To jest ponad pięćdziesiąt procent dokładnie, to jest ta większa pięćdziesiątka.
Więc no liczmy, że zaraz tu coś zacznie rosnąć, bo naprawdę no, powiem wam, troszeczkę mnie tutaj portfel boli. Ja już widzę, że to nie jest Altimka, ja już widzę, że to nie jest Altimka, tylko mityk. Nie wiem, czemu tak rozpoznałem, ale już widziałem, że to jest mityk. Więc no miejmy nadzieję, że wyrośnie jeszcze, miejmy nadzieję, jeszcze mam pięćset crate'ów, to jest dosyć sporo, dopiero połowę otworzyliśmy. Dobra, wiecie co, teraz biegnijmy, otwórzmy cztery razy po osiem. Dobra, cztery razy po osiem, zobaczmy, czy to nam przyniesie ta taktyka szczęście, czy pecha. Uwaga, tu coś rośnie. No i urósł nam mityk, nie, no naprawdę, z mityków to się jakoś nie cieszę, wam powiem. Żeby to jeszcze, nie wiem, mityk wersji shiny, to może bym go sprzedał, ale wersji normal, wersji normal jest nic nie wart, ja go przemielę na coiny Telantriku. Dawaj mi tu ultimate jednostkę, pyk, otwieramy kolejne crate'y, no z nadzieją, że w końcu dropnie nam ultimka. Uwaga, tutaj, ej, może, może? No nie, jest to mityk. Przy okazji Skibidi kolejny, by the way. Ech. Tracę powoli wiarę w ten opening, ale tysiące crate'ów kolejnych nie dokupuję, nie chce mi się szczerze. To nawet nie jest to, że mi szkoda, tylko że po prostu mi się nie chce otwierać, widzowie, bo jednak no, teraz to kup, teraz to prześlij, no trochę to trwa, uwierzcie mi. Kolejny mythic by the way nam wypada. Może wyleciała już Altimka, ja nie widziałem, może animacji nie ma ta Altimka, nie no, wątpię, wątpię. Raczej Altimki to bym nie pominął, bo ona jest dosyć wielka, więc raczej tutaj nie pominąłem. Lecimy dalej, lecimy dalej, wierzę, że coś wypadnie, no niektórzy z pięciu crate'ów, z dziesięciu crate'ów trafiają Altimkę. Telanthric, ja otwieram pięćset crate'ów, nie pięć crate'ów. Weź no daj tu tą Altimkę, no ja tak dużo nie chcę. Jedna Altimka, jakby poleciała w wersji shiny, kozacki prezent na święta byś mi sprawił. Nie będę mówił, że nie, kozacki prezent na święta. Idziemy na środek, najlepsza miejscówka do openingu. No i zobaczmy, czy Telanthric da nam prezent na święta. Jest coś, jest coś, nawet dwa crate'y rosną, ale tak samo, czyli to są dwa mityki, no. Crate'y się kończą, już chyba czterysta zostało niecałe. No już powoli stresa mam, a dwieście już zostało, dobra, wiecie co, ja już straciłem wiarę. Ja myślałem, że jeszcze czterysta chociaż zostało, a tu dwieście zostało. Straciłem chyba wiarę jednak, straciłem wiarę, że i teraz nie wyrośnie, no i nie wyrosła Altimka, no to ja już straciłem wiarę, raczej nie będzie jej dzisiaj. Ech, no jest kiepsko, jest kiepsko, kończy się nasz czas tutaj antenowy, jak to się mówi, kończy się czas antenowy, kończą się crate'y. Ostatnia szansa tak naprawdę, można już powoli mówić, bo już naprawdę ostatnie, no nie wiem, sto pięćdziesiąt crate'ów nam zostało, już otworzyliśmy osiemset pięćdziesiąt do tej pory. No i póki co, no jest kiepsko, sto osiemdziesiąt crate'ów dokładnie nam zostało. Dobra, jest jeszcze szansa, jest jeszcze szansa, żeby trafić. Nie poddajemy się, otwieramy teraz dużo, dużo, zaspammy dużą ilością, zobaczmy, czy z tej dużej ilości coś jest. Okej, trzy rosną, trzy rosną, czy jeden będzie większy niż reszta? No już myślałem, że ten jest, ale niestety nikt z nich nie jest większy. Wszyscy są tacy sami, trzy mityki, śnieżne titany, czy śnieżynki, jakoś tak. No i ile tych crate'ów nam zostało? sto czterdzieści, naprawdę, ja cały czas patrzę na ten licznik crate'ów, no bo obawiam się, że faktycznie dzisiaj możemy nic nie trafić. Dobra, zaspammy sobie teraz tak, zobaczmy. Uwaga, czy coś tutaj będzie? Rośnie jeden, ja już widzę, że to jest mityk, to nie jest altimka. To jest mityk w wersji jeszcze normal, no chociaż shiny to może sobie wezmę do mojego ekwipunku, no.
Skibidi Mikołaj już mnie nie cieszy, naprawdę. Z racji tego, że otworzyliśmy równe dziewięćset crate'ów, w sumie dziewięćset jeden do tej pory, no i została ostatnia stówka, ostatnia nadzieja tak naprawdę na dzisiaj, let's go. Ostatnia nadzieja, czy dostaniemy tu ultimate jednostkę, czy będzie ultimate jednostka. Trzy crate'y rosną, dobra, trzy crate'y. Jeden, żeby był większy niż pozostałe. Nie, wyleciały nam trzy śnieżne titany w tym samym momencie, bratku. No i wiecie co, ja już tutaj się poddaję, ja już chyba straciłem wiarę. Raczej no te pięćdziesiąt procent z mojej strony jest pechowe, niestety. Niektórzy potrafią z pięciu crate'ów, ja z tysiaka nie potrafię trafić ultimki. Ja już to stwierdzam, bo wiem, że jej nie trafię. No po prostu ja wiem, że jej nie trafię. Patrzcie, no same mityki lecą, same mityki. No i oczywiście godly jednostki, ale tych to już no nawet nie liczę, bo one nie są już takie drogie. Ostatnie kliknięcie zostało, uwaga, ósemka, ósemka i ostatnią ósemkę zostawimy sobie na koniec. Dobra, zobaczmy, czy coś tutaj jest, panie Telantriku. Nawet mityk teraz nie urósł. Ech, troszeczkę się zasmuciłem, wam powiem, bo liczyłem, że będzie ta ultimka, no. Okej, ostatnie tutaj dwanaście crate'ów, ostatnia dwunastka. Zobaczmy, czy fartowna, czy pechowa, uwaga. Ostatni rosnący crate. Czy jest tutaj ultimka? Niestety jest mityk. Czy ten opening mi się zwrócił, czy jestem na gigantyczny minus? Podliczmy sobie. Ale zanim to, zmielmy jednostki na coiny. I znowu potwierdzamy sprzedaż, tym razem czterdzieści prawie że tysięcy monet. Let's go. A w sumie jeszcze legendę sprzedajmy. No to łącznie z tego openingu zwróciło nam się osiemdziesiąt tysięcy monet oraz dwanaście tysięcy gemów około. No bo jednego takiego Skibidi Klausa sprzedam po tysiąc gemików około, może tysiąc dwieście, no to dwanaście piętnaście tysięcy gemów na wydane sześćdziesiąt tysięcy, czyli jedna czwarta openingu nam się zwróciła. Pewnie spytacie, Droverku, czy będziesz otwierał jeszcze te crate'y, albo czy będziesz otwierał Gladiator crate'y. Pierw wejdźmy na trading i wam coś opowiem. Na tej trading no nie znalazłem idealnego podsumowania, ale nie wiem, co się wydarzyło. Dlaczego? Titan Warlorda wczoraj widziałem dosłownie za osiemdziesiąt niecałe tysięcy gemów. Titan Glaciermana również za niecałe osiemdziesiąt tysięcy gemów. Czy openingi w ogóle mają jakikolwiek sens? Jeżeli ja wydaję średnio na opening, nie wiem, powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści tysięcy, łącznie te openingi już wydałem prawdopodobnie kilkaset tysięcy i za to mogłem kupić sobie wszystkie ultimate jednostki, jakie są. Czy to ma sens, jeżeli nic mi totalnie nie leci? No nie wiem, widzowie. Może jeszcze nieraz sobie zrobimy jakiś opening, ale obecnie bym sobie troszkę zrobił przerwę od tego. Chociaż u mnie przerwa trwa maksymalnie czasami tydzień. Z racji tego, że no nie wiem, no ten Glacier, no trzy tysiące czterysta existów i kosztuje, no tak naprawdę znając życie, znalazłbym go za pięćdziesiąt koła, jakbym dobrze poszukał. Także no jest tutaj troszeczkę nieciekawie, troszkę tutaj jakby ekonomia się popsuła tej gry i to mnie boli, to mnie boli. No dobra, Droverku, nie płacz, nie gadaj tyle, zrób konkurs dla widza. Mianowicie rozdajcie takie trzy hypery, tak, trzy hypery dla was do wygrania, jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, ważnik w komentarzu i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie macie teraz dwóch ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i gemy zostały wysłane do waszych mailboxów. A póki co to na tyle, dzięki serdeczne za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał, niestety bez altimki, ale może w kolejnym odcinku ją trafimy, także trzymajcie się i siemanu!